Witam Państwa serdecznie, z Wami jak zawsze Crypto Epidemic. Wartość tokena kryptogiełdy F T X spadła poniżej trzech dolarów i na tym wydarzeniu Bitcoin zaktualizował dno obecnego rynku niedźwiedzi, spadając w momencie do znaczenia w piętnaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć dolarów. Czy ta wartość jest dnem i dlaczego nie powinniś się jeszcze zrelaksować? Dlaczego F T X zatonął szybciej niż Titanic? Gdzie zginęły osiem miliardów dolarów deponentów F T X-a? I dlaczego nie da się uniknąć efektu domina? O tym wszystkim będziemy dzisiaj rozmawiać. Państwo, jak powiedziałem wcześniej, że nie lubię szumu informacyjnego, a tym bardziej komentować go natychmiast. Jest to równoznaczne z podejmowaniem decyzji pod wpływem emocji, czego chcą od nas rynkowi manipulatorzy. Nie wiem jak wy, a ja wolę być w takich sytuacjach kotem, który siedzi na płocie i obserwuje, jak psy się gryzą między sobą. Oczywiste jest, że to wszystko alegoria, ale w prostym języku. Podczas tych zamieszań można łatwo dostać po tyłku. Pamiętajcie, że handlując krypto nie zarobisz wszystkich pieniędzy, ale łatwo stracisz wszystkie swoje. A te kopnięcie pokazało się w liczbie likwidacji na giełdach. Pierwszego dnia zamieszań wyniosło ono siedemset milionów dolarów, a drugiego czterysta sześćdziesiąt milionów. W sumie prawie jeden i jeden miliarda w ciągu dwóch dni. To jest właśnie mój argument w liczbach, dlaczego emocje grają kiepski żart. Co jeszcze chciałbym zauważyć? Że spektakl dla inwestorów rozegrali bardzo fajnie. Można śmiało dać owację na stojąco. Komentuję przeszłe wydarzenia przez pryzmat osoby z doświadczeniem w handlu na giełdzie, a także na rynku kryptowalut. Na wykresie zaznaczono kluczowe punkty, dzięki czemu można ocenić te wydarzenia, po których nastąpił spadek. Wyobraźcie sobie, jak wiele pracy zostało wykonano. Ci dwaj faceci piłkowali rynek w ciągu tygodnia poprzez zastrzyki informacji. Była teza, że najpierw oni się łączą w jeden zespół. Potem wykasowali się z tego. Potem pierwszemu udało się znaleźć inwestorów, a drugi podgrzewał to, że nie chcą spekulować na ten temat i dadzą spokojnie wyjść z tej sytuacji. A kulminacja to koniec jedenastego listopada. Samuel Bankman-Fried ogłasza bankructwo. Ale w rzeczywistości wszystko wyglądało to jak przyjazna manipulacja, aby uspokoić wszystkich i podnieść ceny w odpowiednie momenty dla całego rynku krypto, a następnie szybko sprzedać się tłum, który jeszcze nic nie zrozumiał i nadal kupował w nadziei, że wojna giełd się skończyła i że oni są tak mądrzy i kupili nowe dno, nie podejrzewając, że ich mocno ostrzygli dwa dni z rzędu.
Moi drodzy, chcę przypomnieć, że gdy tylko pojawiają się nowe ważne wiadomości, prawie natychmiastowo pojawiają się na naszym Telegram kanale. Cóż, a my analizujemy dalej przyczyny tak szybkiego upadku. Czy można już położyć kres tej historii? A może będzie gorzej? Wyobraźcie sobie sytuację, w której macie kantor lub giełdę, która zajmuje drugie miejsce w światowym rankingu z wolumenem obrotu porównywalnym z giełdą numer jeden Binance, a jej wolumeny wynoszą dwadzieścia trzy miliardy dolarów dziennie. I nagle nie macie jakichś ośmiu miliardów dolarów, aby wypełnić zobowiązania wobec swoich klientów. Śmieszne, prawda? Oczywiście, giełda otrzymuje początkowo fundusze klientów na gorące portfele, które są warunkowo własnością klientów, ale klucze prywatne są w rękach giełdy, a następnie część krypto jest przenoszona do zimnych portfeli giełdy, jakoby dla większego bezpieczeństwa, tak żeby hakerzy, którzy tylko w tym roku ukradli dziesiątki miliardów aktywów krypto, nie mieli możliwości ich kradzieży. Ale na każdej giełdzie głównym hakerem jest zawsze w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wypadków jego menadżer. I tak było i tym razem. Świat jest lustrem, a świat krypto jest również lustrem, tylko że niekształconym. Kiedy Sam pracował na arenie pogrzebowej innych projektów kryptograficznych, po prostu pożyczył ich tokeny na deksie, a następnie sprzedawał je na ceksie. Głupi i bardzo prosty schemat. Ofiarami stali miliony posiadaczy takich tokenów i entuzjastów ekosystemu, którzy trafili pod walec bezczelnego kędzierzawego bandyty. Teraz wszechświat odzwierciedlił jego działania na nim. Ale F T X stał się zbyt duży dla branży i teraz bankructwo zagraża całej masie projektów kryptograficznych. Oczywiście z wyjątkiem X R P, ponieważ po pierwsze jest to rakieta, a po drugie religia, a po trzecie nie ma tam entuzjastów, tam są fani religijni, których nie da się wystraszyć. Teraz jest efekt domina i zagraża on prawie całemu rynkowi krypto. Zawsze wierzyłem, że godzina X dla całej branży scentralizowanych giełd kryptograficznych i firm nastanie po bankructwie kilku dużych projektów naraz. W takim przypadku przestraszeni inwestorzy zaczną wycofywać swoje środki z całkiem przyzwoitych giełd na wszelki wypadek. Ale twierdzę, że żadna duża giełda nie będzie miała wystarczającej ilości środków, jeśli wszyscy klienci naraz będą chcieli je wypłacić. Tutaj przypomnę o sytuacji w jednym z odcinków o złocie.
A wtedy wszyscy ludzie zrozumieją, że bitcoiny na giełdzie są mirażem, a prawdziwe bitcoiny można uznać tylko za te, które masz na portfelach offline. W tej chwili bankructwo F T X-a jest bardzo podobne do tej sytuacji. Czekamy na wnioski i ogłoszenie upadłości dla innych dużych projektów. Do tej pory pojawiły się informacje o zawieszeniu wypłaty środków kilku dość dużych i znaczących dla branży projektów, takich jak platforma kryptowalutowa BlockFi, która stwierdziła, że ze względu na niejasną sytuację z F T X, F T X U S i Alameda Research nie może prowadzić biznesu jak zwykle. Nadal są szanse, że branża może wytrzymać te wypróbowania. No a my dalej śledzimy za rozwojem sytuacji. Słowo kodowe Soluna. Tymczasem rynek wygląda mniej więcej tak. Szanowni Państwo, jak zwykle mój wniosek. Rozmawialiśmy o pierwszych dzwonkach upadku w poprzednim filmie, kiedy Cathie Wood i Tim Draper mówili pozytywnie o bitcoinach, zachęcając ludzi do zakupu. Następnie manipulator szybko je przeciął. Wydarzenia bardzo szybko pojawiają się i aby zdawać sobie sprawę z tego, co się dzieje, bez koloru, subskrybujcie na nasz kanał Telegram. A także w międzyczasie prosimy o lajka i subskrypcję. I pamiętajcie, że nawet po najciemniejszej nocy przychodzi dzień. Pozdrawiam, wasz Crypto Epidemic.